Przez dziesięciolecia jedno nazwisko regularnie pojawiało się w debacie publicznej, gdy omawiano Izrael i Stany Zjednoczone. United States Ship Liberty. Epizod ten jest często przedstawiany jako dowód zdrady lub nawet wrogości Izraela wobec swojego amerykańskiego sojusznika. Co tak naprawdę się stało i czemu ten incydent wciąż po prawie sześćdziesięciu latach służy do dyskredytowania Izraela? Spojrzenie wstecz na to złożone i tragiczne wydarzenie. ósmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w trakcie wojny sześciodniowej U S S Liberty płynął po wschodniej części Morza Śródziemnego, u wybrzeży Półwyspu Synaj. Statek marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych zbierał elektroniczne informacje wywiadowcze. Operował na wodach międzynarodowych, w bezpośredniej bliskości obszaru intensywnych walk. Od piątego czerwca Izrael był jednocześnie atakowany przez kilka państw arabskich. Było wiele frontów, sytuacja chaotyczna, a presja militarna ogromna. Oficjalne dochodzenia wykazały, że okręt Liberty powinien znajdować się dużo dalej od wybrzeża. Polecenia rzeczywiście wysłano przez władze Stany Zjednoczone Ameryki, lecz z powodu poważnych problemów z transmisją nie dotarły na czas. W efekcie amerykański okręt trafił w centrum strefy wojennej. Rano ósmego czerwca izraelskie samoloty kilkakrotnie zauważyły statek, lecz przez zmianę pozycji Liberty jej współrzędne szybko się dezaktualizowały i usunięto ją z izraelskich tablic śledzenia. Wkrótce potem pojawiły się doniesienia o strzałach dochodzących z morza w pobliżu egipskiego miasta Al-Arish. W tym czasie do tego rejonu wysłano izraelskie samoloty i kutry torpedowe. Statek został następnie błędnie zidentyfikowany jako wrogi egipski okręt. Rozpoczął się atak i był on bardzo intensywny. Zginęło trzydzieści czterech amerykańskich marynarzy, sto siedemdziesiąt jeden było rannych, a U S S Liberty poważnie uszkodzony. Ale jeden element jest kluczowy. Gdy tylko statek został oficjalnie zidentyfikowany jako amerykański, atak został przerwany. Niecałą godzinę później Izrael oficjalnie powiadomił władze Stany Zjednoczone Ameryki. Izrael przekazał przeprosiny Waszyngtonowi przez najwyższych urzędników. Rozpoczęto śledztwa w Izraelu i Stany Zjednoczone Ameryki ofiary i ich rodziny otrzymały odszkodowania. Wnioski z tych śledztw prowadzą do tego samego ustalenia. To tragiczny przypadek ognia bratobójczego, wynikły z ludzkich błędów, problemów komunikacyjnych i złej identyfikacji. W kontekście wojny totalnej żadne z tych dochodzeń nie wykazało dowodów celowego ataku na Stany Zjednoczone. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Stany Zjednoczone nie były jeszcze strategicznym sojusznikiem Izraela, którym miały się później stać. Wówczas Waszyngton prowadził neutralną politykę na Bliskim Wschodzie, starając się równoważyć relacje z Izraelem, monarchiami arabskimi i innymi graczami regionu. Jednak w dniach po wojnie sześciodniowej, pomimo tragedii U S S Liberty, Polityka Stanów Zjednoczonych uległa zmianie. Stany Zjednoczone zbliżyły się do Izraela i ostatecznie nawiązały trwały sojusz strategiczny. Trudny epizod, często zamieniany w slogan lub zarzut, ale który, w świetle ustalonych faktów, nie stanowi dowodu na wrogość Izraela wobec Stanów Zjednoczonych. Raczej ilustruje chaos i ludzkie koszty wpisane w konflikt zbrojny. Do dziś incydent z United States Ship Liberty pozostaje głęboką raną dla rodzin ofiar i dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, ale dla władz obu krajów pozostaje tym, czym oficjalnie zawsze był. Tragiczną pomyłką wojenną, uznaną, przyjętą do wiadomości i zrekompensowaną.